Oto John i Max. Niegdyś znani jako śmiertelni wrogowie, teraz są najsympatyczniejszymi staruszkami pod słońcem. Ale to, co dobre, szybko się kończy. Nie ma ślubu. No to nie ma. Wszystko skończone. Rozpoczyna się zabawa. Oj, czyżby znowu przestali się lubić? Czy ktoś mógłby ich pogodzić?
Maria Sofia Coletta Ragetti. Buonasera.
Buonasera, signori. Mamma mia.
Jack Lemmon, Walter Matthau i Sophia Loren w filmie Jeszcze bardziej zgryźliwi tetrycy. dwudziestego maja w T V N.